Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj zagramy sobie Nocturnal Visit. Um, zobaczmy, czym to jest. Kurde, fajny początek jest tej muzyczka, taka mi się kojarzy, jakbym od razu w Residenta cztery grał. Uh, I był w jakimś takim safe roomie właśnie typowo. Bardzo strasznie mi się kojarzy ta nutka, nie wiem czemu. Tak czy siak zacznijmy Nocturnal Visit. Okej, I'm too ready to leave. Okej, czy opuszczamy? O! Tutorial. Jezu, to jest pierwsza gra od bardzo dawna, która ma dobrą czułość bazową. Idealnie dla mnie. Wow. Nie sądziłem, że doczekam się. Okej, okej. Bieganie mamy, więc będzie jakaś pewnie ucieczka. Muszę posprzątać swój pokój. Aj, tam nie musisz nic. Dawaj, odpalaj coś. Tu nic nie mamy. Dobra, idziemy chyba, co? Aha, no to sprawdzałem laptop, nic nie chciałeś zrobić. O. Spooky's Haunted House, czyli dom, nawiedzony dom. Ogo, okej, czyli ten dom był domem seryjnego mordercy. No i policja ogólnie ostrzega, żeby go nie, nie odwiedzać, bo to będzie zły pomysł. To jest nawiedzony. Ale my jesteśmy bardzo odważnym bohaterem, żądnym władzy, sławy, kobiet i tak dalej. I pojedziemy do nawiedzonego domu, w którym mieszkał seryjny morderca. Lecimy. I jesteśmy. To jest ten dom. Bo co się może złego stać w takim domie? Ale bryka. Bez koła. Piękny domek. W koszu nic nie ma? Chyba nie. Trochę się cykam. Nie ukrywam. Próbujemy. Pewnie tak przód jest zamknięty. No ale tak sprawdzimy przód. Bo zakładuję, że zamknięty jest. O, standardowo. Kiedy main doorsy są otwarte? Bierz tą łopatę, kuźwa, do obrony. Rowerek. Do paszczy lwa.
Puściłem ci, killerze, tylko wodę w kiblu, bo kloca zrobiłeś i oczywiście nie spuściłeś tradycyjnie, klasik. Nie wydaje się jadalne. Halo, co tam? Pizka. Kurde, zjadłem pizzkę ogólnie. O, lejsy. Chips akurat niekoniecznie, chipsów nie lubię. Znaczy nie lubię, no nie przepadam. Bo zamiast chipsów wolę sobie frytki zrobić. Żeby killer był w jednym z tych pomieszczeń. Strych, dobra. Strych to zaraz. To jest zamknięte. Nic nie ma. A tu w ogóle, że zasilanie jest jeszcze? Ale zaraz coś piźnie, nie? Aha. Wyczuwam jumpscare'a. Ja pierdolę, no wyczuwam tego jumpscare'a. Czemu to muszą być jumpscare'y zawsze jakieś? No oczywiście. Portal do Narnii! Ty, a ja mam latarkę? O, mam, tylko mi się wyłączyła. Halo? Peace? Update pierwszy. The house seems abandoned over nothing happened. About ten minutes in uh, start to feel a bit overwhelmed.
Okej, chłopa zamknęli w piwnicy całkowicie, nie? Po jakimś czasie zaczął odczuwać jakąś obecność tutaj. Kogoś. Stalkowany jest. No nie, no idźcie do nawiedzonego domu, będzie fajnie, mówili. Po mnie. Martwy jestem. Ja już nie żyję, mnie już nie ma. Mnie już nie ma. Wiedziałem. Dziwo to nie był jumpscare. Moi mili, to był Nocturnal Visit, bardzo króciutki indyczek. E, pod koniec już tak czułem, że jakiś jumpscare będzie. O dziwo nie było jumpscare'a. No oczywiście nasz bohater jest martwy, standardowo poszedł do opuszczonego domu i zginął. Mm, klasik, tak jak poprzednik, który też tam był w piwnicy i go zamknął w piwnicy, ten killer, czy widmo, czy duch, czy cholera wie co to było. Tak czy siak to był Nocturnal Visit. Spoczko, ale trochę za krótki. Trzymajcie się i widzimy się w następnych horrorkach. Hej!